A teraz zapraszam Was do wysłuchania drugiego odcinka dev kropka J S Podcast, czyli kolejnej merytorycznej rozmowy o technologiach frontendowych. Gościem odcinka jest Maciej Sikora, z którym rozmawialiśmy o TypeScriptie i programowaniu funkcyjnym. Celem tego podcastu jest jedynie inspiracja deweloperów, więc zachęcamy do udostępniania naszego podcastu w swoich social mediach. Jeśli chcesz skontaktować się z naszą społecznością dev kropka J S, będącą jedną z największych organizacji w Europie zrzeszających pasjonatów JavaScriptu, to napisz do nas na adres mailowy współpraca małpa dev kropka j s kropka org. Startujemy. Cześć Maciek.
Cześć Paweł.
Przedstaw się może naszym e, słuchaczom, powiedz, kim jesteś i czym się zajmujesz.
A, witam serdecznie, nazywam się Maciej Sikora i e, obecnie jestem e, deweloperem, można powiedzieć frontend deweloperem, ale raczej, raczej jak ja bym się nazwał, raczej jestem software developer, czyli bardziej ogólnie, ponieważ e, no, robiłem różne rzeczy w życiu też, też na backendzie. E, obecnie się zasiedziałem może troszeczkę na frontendzie, ale tak, generalnie ostatnimi czasy jestem, e, jestem TypeScript, można powiedzieć, deweloperem, ponieważ, ponieważ też, też ten język ostatnio, ostatnio używam je, je najwięcej. Staram się też, też uczyć e, ostatnio też, też Rusta. To jest, to jest taki przykład do ciekawych języków, które, które ostatnio poznaję. Natomiast no, mo- można mnie, można mnie utożsamiać raczej z, z właśnie z frontendem obecnie.
Okej, to w takim razie po której stronie mocy frontendowej stoisz, tak? Który framework najbardziej preferujesz, jakie rozwiązania?
Znaczy, jak już kiedyś mi też takie pytanie raz zadałeś, to ja mówiłem, że, że raczej w, w, nie jestem jakby fanem tych tak zwanych framework wars, to znaczy nie, nie chcę jakby mówić, że jeden jest lepszy od drugiego, bo troszeczkę te, te frameworki mają, mają troszeczkę inne, inne zasady działania i inne modele. Natomiast no ja konsekwentnie od kilku lat jestem, jestem po stronie Reacta. Z tego też tytułu, że uważam, że React jest takim dobrym, dobrym miejscem, można powiedzieć, to, to, to jest tak wyważone, bym powiedział, miejsce między, między taką wysoką abstrakcją, między taką magią a, a, a użytecznością i kontrolowaniem tego, co się dzieje. No, dla przykładu taki Angular, ostatnio miałem też z nim styczność. No niestety jakby dla mnie to no, pierwsze wrażenie po Angularze jest, że, że no nie wiem, co się dzieje, tak? Po prostu jest na tyle jest magiczny ten framework, tyle rzeczy robi za nas, że, że taki deweloper troszeczkę staje się, no brakuje tej kontroli w mojej ocenie w tym Angularze. Oczywiście jest to, jest to, jest to moja opinia, wiele osób się może z tym nie zgadzać, natomiast no ja jednak wolę, wolę, wolę Reacta za jego prostotę. Ostatnio nawet się zastanawiałem, ponieważ no, nawet i powiedziałem coś takiego ostatnio, że, że, że React to jest, to jest jednak framework. Bo jest takie, takie ogólnie mówi się o tym, że, że to jest biblioteka, nie framework. Natomiast po ostatnich zmianach, tych hookach, kontekstach, to wygląda na to, że ten React jednak staje się samowystarczalny. Natomiast w porównaniu z Angularem to cały czas, to cały czas jest ogromna różnica i, i, i jednak bliżej mu do tej biblioteki niż do frameworka i, i to po prostu widać, jak się tego używa. No tak, tak. I ostatnio, ostatnio używam właśnie Reacta z TypeScriptem. Mimo że TypeScript jest dalej kojarzony z Angularem, to, to całkowicie można go używać z Reactem bez żadnego problemu.
No właśnie, tak, tak jak wspomniałeś, TypeScript jest właśnie często, często jakby utożsamiany jako coś, co pomaga w pisaniu w Angularze. No to może dlaczego zdecydowałeś się na TypeScript?
Znaczy tak, można powiedzieć, że zdecydowali za mnie. To, to było moje pierwsze, pierwsza styczność była taka, że, że w DataArcie, w firmie, w której pracuję, no, trzy lata temu miałem, miałem taką propozycję pracy w, w projekcie z TypeScriptem. I oczywiście wskoczyłem w ten projekt, znając wcześniej TypeScripta z jakichś takich swoich prywatnych projektów, natomiast TypeScripta kojarzyłem troszeczkę jako, jako taki JavaScript z dodatkowymi klasami, z typami, coś tak jakby JavaScript połączony, połączony z, z Javą. Troszeczkę na, na, na tej zasadzie. Czyli, czyli mamy JavaScripta i, i Javę z, zmiksowaną, tak? Natomiast no te, te pierwsze wrażenie jest, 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 jest błędne, ponieważ no, znaczy, no, no z latami można powiedzieć, ten TypeScript się zmieniał i w tym momencie już, już ja też nie mam takiego wrażenia i staram się, staram się też tłumaczyć wiele razy, że jednak TypeScript to nie jest, to nie jest Java, tak? To nie jest, to nie jest nic związane z tym tematem, ponieważ i klasy mamy już, i klasy mamy już w JavaScriptie, więc te wszystkie konstrukcje zorientowane obiektowo są w samym JavaScriptie. TypeScript tak naprawdę dodaje tylko, tylko typy i całkowicie to można w nim pisać funkcyjnie. Jest to troszeczkę trudniejsze, nie ukrywam, niż w zwykłym JavaScriptie, żeby pisać funkcyjnie w TypeScriptie, natomiast jest to całkowicie możliwe i ja to, ja to z sukcesami robię. Więc tak, przez te trzy lata można powiedzieć, że praktycznie pracowałem full time z TypeScriptem od, od takiego poziomu totalnie powiedzmy mało zaawansowanego, gdzie używałem tylko typów jako, jako informacji na temat wartości, do, do poziomu, gdzie praktycznie w dużej mierze używam tego systemu TypeScripta jako, jako osobnego języka, to znaczy robię, robię zaawansowane transformacje na, na, na typach na, na, w momencie kompilacji, co jest dla mnie ostatnio no, dosyć ciekawym doświadczeniem.
Okej, a czy są jakieś znane ci alternatywy do TypeScripta, których mo- można z powodzeniem używać?
Wiesz co, no oprócz TypeScripta no jest już kilka języków, przynajmniej kilka języków, które, które może, którymi możemy z sukcesami zastąpić, zastąpić JavaScript, czyli takie no w tym momencie kompilowane do JavaScripta, no niektóre też udostępniają kompilację do WebAssembly, ale WebAssembly nie jest cały czas gotowe do, do końca, żeby, żeby uznać to za, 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 za cel kompilacji, więc no, no co my tam mamy? Mamy, mamy Elm, którym też się ostatnio interesuję. Jest to język funkcyjny, taki czysto funkcyjny język, który, który nie, nie, nie pozwala na, na pewne konstrukcje, które w, w takich językach jak JavaScript są możliwe. No mamy też ReasonML, który też jest funkcyjny, natomiast no, jest funkcyjny z tym, że po, pozwala na, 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 na tak zwane side effecty w trakcie pisania kodu i też może, można wywoływać JavaScripta bezpośrednio z, z, z tego języka. No i jeszcze taką alternatywą dosyć, do, dosyć hardkorową, bym powiedział, jest PureScript, czyli taki język, który, który to jest taki Haskell na przeglądarkę, więc tutaj to już trzeba być zapalonym, funkcyjnym programistą, żeby, żeby tego, tego używać, ale alternatywy są. Natomiast dlaczego, dlaczego ja jestem cały czas bardziej po stronie TypeScripta? Na pewno jedna rzecz jest taka, że, że, że w tych innych językach jednak nie ma, nie ma tych projektów jeszcze, nie ma tej pracy za dużo, więc, więc nawet jakbym chciał, to, to nie bardzo mam gdzie tego używać. Natomiast też trzeba przyznać, że jednak gdzieś tam ten pragmatyzm we mnie jest, to znaczy TypeScript jest o tyle dobry, że ułatwia przejście takich JavaScript deweloperów na stronę statycznych typów i, i, i można te, te przejście nie jest takie gwałtowne, one może być krok po kroku, możemy spokojnie, nawet projekt w JavaScriptie możemy krok po kroku przepisywać na TypeScripta, co jest raczej niemożliwe w tych innych językach, tam to się idzie raczej na całość.
Okej, wspomniałeś, że lubisz programować funkcyjnie, to może wyjaśnijmy naszym słuchaczom, czym w ogóle jest programowanie funkcyjne.
No okej, no znaczy tak, to jeżeli chodzi o programowanie funkcyjne, to tak prostymi słowami, jak, jakbym to, to powiedział, to jest to, jest to programowanie, które polega na, po pierwsze, na staraniu się, um, znaczy tak, piszemy wiadomo funkcjami, tak, natomiast funkcje są tak zwane pure, czyli funkcje, które, które nie mają żadnych efektów, mówi się efektów ubocznych, ale generalnie chodzi o, o to, że taka funkcja oprócz tego, że bierze jakąś wartość jako argument i robi jakąś komputację, a później zwraca nam wynik, nie powinna robić nic innego. Czyli, czyli takie funkcje nie, nie powinny nam zmieniać stanu zewnętrznego, robić console loga, zapisywać czegoś do bazy, do pliku i tak dalej. I od razu jak się człowiek myśli sobie o tym, no to jak pisać program, jak on nic nie może robić, tak? No bo jeżeli nic nie może zapisywać do pliku, odczytywać, zapisywać do bazy, no to jest taki program jest bezużyteczny. I właśnie tutaj w tym programowaniu funkcyjnym chodzi o to, że te wszystkie rzeczy, tak zwane efekty, czyli to, co powiedziałem, czyli to, co ma realne znaczenie jako efekt tego programu, co nam się później wyświetli na tym ekranie, programowanie funkcyjne stara się identyfikować i stawiać w odpowiednich miejscach. To znaczy, że nie robimy tego wszędzie, tylko robimy to w odpowiednich, konkretnych miejscach dla, dla naszego programu, dla naszej architektury. I dla przykładu w Elmie mamy, mamy gotową architekturę, która wchodzi z tym językiem, która definiuje nam konkretne zasady, na jakich możemy, możemy te efekty wykonywać. Czyli nie możemy po prostu w środku programu wysłać zapytanie do serwera. Nie, jest to niemożliwe. Musimy to zrobić za pomocą interfejsu, który ta architektura nam udostępnia. Inaczej mówiąc, programowanie funkcyjne polega bardziej na rozumieniu, gdzie, gdzie program jest deterministyczny, a gdzie nie jest. Gdzie są te, te części, które wykonują nam zmianę świata zewnętrznego, a gdzie są te części, które, które są, są czystą matematyczną funkcją, która ma wejście, wyjście, tak? I, i, i tak, tak naj, najbardziej rozumiem programowanie funkcyjne. Oczywiście możemy iść dalej i wprowadzać takie terminy jak funktory, monady.
E, I to...
A powiedz mi, mówisz monady, czy, czy takie nazewnictwo i wchodzenie w ogóle w taki matematyczny żargon ma w ogóle sens?
Mhm. No, no właśnie, to, te, to też jest dyskusyjne, ponieważ no ja miałem, miałem swoją taką chwilę takiego hype'u na to e, i też, też robiłem wykłady na temat monad i, i, i byłem taki zafascynowany tym tematem, jakie to jest, jaki to ja...
I teraz ci minęło? Czy...
<laughs> No właśnie, jaki, jaki to ja jestem fajny, że ja, ja wiem, o co chodzi, tak, wiesz, no ja jestem po lepszej stronie mocy. No właśnie, problem z tym wszystkim jest taki, że no po, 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 po trochę zastanowienia myślę sobie, że no, no nie jest to do końca, to nazewnictwo nie jest to do końca takie szczęśliwe, bym powiedział. Dużo osób się od tego odbija. Tutaj te, te społeczność Haskella szczególnie, takiego języka bardzo funkcyjnego, no trochę, trochę ma ten swój żargon matematyczny, oni tam rozmawiają na poziomie teorii kategorii, właśnie używają tych, tych terminów jak funktor, profunktor, bifunktor, monada, komonada i jak człowiek tego słucha, to po prostu coś, coś mu się w żołądku kręci. No i szczerze mówiąc, na przykład w Elmie twórca Elma ma zupełnie odwrotne podejście do tego tematu i on twierdzi troszeczkę, że, że, że my powinniśmy raczej unikać tych, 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 tych dziwnych nazw, dać ludziom po prostu A P I, dać ludziom interfejs, sensowne abstrakcje, których będą używać i nie nazywać tego, nie nazywać tego smokami i potworami, bo, bo to nic, bo to nic nie daje. Ja jestem troszeczkę pośrodku. Z jednej strony dobrze to rozumieć, z drugiej strony te rzeczy po prostu nie są takie trudne, jakie malują. To znaczy, że te, większość tych tłumaczeń w internecie, mam wrażenie, jest, że jest tak robiona, żeby człowiek tego nie zrozumiał. Ja szczerze mówiąc, to nawet jak już miałem wrażenie, że rozumiem te monady, czasami czytałem taki artykuł, że po, po przeczytaniu jego stwierdziłem, że ja chyba nic nie rozumiem. Więc, więc <laughs> no, no tak, tak to wygląda, tak? Więc ja jestem w tym momencie troszeczkę tak w rozkroku, bym powiedział. Z jednej strony fajne, ale z drugiej strony ile tego hype'u w tym jest, a ile, ile, ile tego, tej, tej praktycznej przydatności jest, to jest druga sprawa.
Znaczy tutaj mi się wydaje, że jakby deweloperzy są wobec tego tematu bardzo podzieleni i niektórzy właśnie e, potrzebują pokazać, że są, że są w temacie, że coś wiedzą więcej, no i też, no ale też wiele osób to stosuje i, i, no i uważa, że trudno im bez tego wyobrażać sobie jakby realizowanie ich jakby zadań w projektach. Okej, to może skupmy się teraz na takich według ciebie najbardziej oczywistych zaletach programowania funkcyjnego.
Znaczy tak, no trochę jak powiedziałem, no zalety są takie, że my definiujemy, definiujemy stan, definiujemy efekty, które nasz program ma osiągnąć, wstawiamy w odpowiedni sposób, jakby abstrahujemy to od programu, czyli wiemy, że w środku e, jakiejś komputacji, jakiejś tam e, procesu my nie będziemy sobie strzelać w stopę. To znaczy, że bierzemy funkcję, funkcję f dla przykładu i ta funkcja f dostanie argument i zwróci wynik, a nie wystrzeli, jak to się potocznie mówi, rakiety. Tak? Po prostu mamy pewną pewność, pewność, że, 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 że ten kod nam, nam nie zrobi krzywdy, że on, on nam nie, nie zrobi format C. Więc, więc to jest, to jest ogromna przewaga. Te, też trzeba zauważyć, jeżeli chodzi o efekty, te, te programowanie funkcyjne pure, ja już nie mówię czyste, bo czyste to w ogóle po polsku to dziwnie brzmi, czyste programowanie funkcyjne to co znaczy, że reszta jest brudna, no dlatego, dlatego wolę, wolę już w cudzysłowie mówić pure. Te funkcyjne, funkcyjne programowanie, jakby te wszystkie efekty są widoczne w, w typach danych, to znaczy jeżeli jakaś funkcja robi jakiś, jakiś efekt, to widzimy to w jej typie, z, z typie zwracanych danych. Jest, jest to na przykład I O string i wiemy, że, że ta funkcja wykonuje jakiś, jakąś operację input-output. Natomiast jeżeli chodzi o takie języki programowania, które mają wiele paradygmatów, można powiedzieć, że te efekty są poukrywane. To znaczy, że funkcja, mimo tego, że zwraca jakiś numer, może też wysłać request do serwera, co jest takie dosyć niewygodne, ponieważ nie ciężko nam jest złapać te wszystkie miejsca, które są niebezpieczne dla nas, tak? E, więc, więc, a natomiast tak, najlepszą, najlepszą rzeczą w tym programowaniu funkcyjnym e, dla mnie praktycznym jest właśnie to, żebyśmy rozumieli, rozdzielali ten kod na, na, na ten deterministyczny, niedeterministyczny. To jest, to jest, to jest jakby naj, najważniejsza, najważniejsza rzecz w tym, w tym programowaniu funkcyjnym, plus jakby trochę odchodzimy od tych znanych abstrakcji z, z Object Oriented Programming, tych, tych znanych jakby dziedziczeń, które, które kończą się, kończą się ogromnymi drzewami abstrakcji. Jakby tam funkcyjne, funkcyjne programowanie ma na to troszeczkę inne rozwiązania, uważam, że one są, one są jednak lepsze. Jeżeli chodzi też o statyczne typy danych, to, to mamy właśnie rozwiązania takie jak algebraiczne struktury danych, które całkowicie zastępują nam te klasowe podejście. Praktycznie możemy, możemy tworzyć typy unii, czyli coś jest albo tym, albo tym, możemy, możemy robić produkty, czyli mówimy, że to jest i jedno, i drugie, więc to są bardzo fajne, fajne rzeczy, które w takich językach jak Java niestety są rozwiązywane na poziomie właśnie dziedziczenia, więc tutaj, tutaj jest to, jest, jest to łatwiejsze. Tak.
Mhm. Czyli tak podsumowując, kiedy nie warto stosować programowania funkcyjnego? Wtedy, kiedy nie, wtedy, kiedy go nie rozumiesz, tak? I w jakich jeszcze przypadkach?
Znaczy, nie rozumiesz, to jest taka kwestia, że no ja miałem ostatnio taki, taki moment, że, że właśnie chciałem pójść tak powiedzmy hardcore functional programming i, i wziąłem nawet bibliotekę do TypeScripta, ona się nazywa F P T S i, i taka biblioteka, ona po prostu troszeczkę imituje Haskella w TypeScripcie. No i mimo tego, że ona ma fajne rozwiązania, no niestety muszę stwierdzić, że ona jest bardzo nieidiomatyczna dla, dla języka, to znaczy ona po prostu wprowadza obce koncepty do, do, do języka i, i to powoduje, że mamy taki dualizm formy, to znaczy tak, mamy język, który ma swoje rozwiązania, a wprowadzamy bibliotekę, która mówi, że ty nie rób tego tak, tylko rób to zupełnie inaczej. Dla przykładu nawet takie zwykłe porównanie, czyli porównanie dwóch wartości. Jakbym chciał używać tej biblioteki tylko jakby całkowitych jej możliwości, to nawet nie używałbym normalnego porównania, operatora porównania w języku. To znaczy tak naprawdę można powiedzieć, że my używamy języka nad językiem, który jest bardzo trudny w składni, bo jest to po prostu oparte na bibliotece. Więc tutaj jakby to moje doświadczenie jest takie, że jednak jest to nie do końca opłacalne i, i, i tylko taki crazy funkcyjny może, może, może powiedzieć, że to jest, to jest super. Natomiast jeżeli bierzemy takie plusy i minusy, no ja miałem do czynienia jakby z, z, z deweloperem w tym projekcie, który był mniej doświadczony ode mnie, no i po prostu no ciężko mu było z tym, żeby to przegryźć, tak? I, i mi było nawet ciężko wytłumaczyć, że, że to jest opłacalne. No niestety w niektórych miejscach to, to po prostu wychodziło. Więc jeżeli chodzi o te programowanie, kiedy używać, kiedy nie używać, ja uważam, że, że takie podejście na zasadzie, a zróbmy z, z TypeScripta, JavaScripta, Haskella, no nie, to nie jest Haskell i, i, i ja, ja jestem w, w, raczej widzę to pragmatycznie, to znaczy używajmy tego programowania funkcyjnego, ale używajmy tego z głową, no po prostu używajmy tego z głową, nie, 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 nie róbmy z języka X języka Y, bo, bo niestety to, to nie jest to samo. Równie dobrze moglibyśmy wziąć język Ruby i, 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 co, i co z nim zrobić? I udawać, że to jest język funkcyjny. No nie jest, tak? To jest typowo język obiektowo zorientowany. Możemy używać go po części pewnych konstrukcji funkcyjnych, ale nie będziemy udawać, że to jest to jest Haskell, bo nie jest. Więc to jest moje, to jest moja opinia, że raczej pragmatyczne podejście. Nie powiem, żeby go nie używać, czy używać, raczej używać z głową, o tak bym powiedział.
Na koniec chciałem cię jeszcze zapytać, czy masz może jakieś porady, czy, czy tipsy dla innych programistów, w jaki sposób efektywnie mogą pracować zdalnie z domu?
Szczerze? <laughs> Szczerze to nie radzę sobie z sytuacją, bym szczerze powiedział, tak? Znaczy, no nie mam żadnych tipsów. O tak ci powiem. Szczerze to bym chciał mieć tips, od kogoś tipsy dostać, bo e, no jest to dla mnie no, ciężka sytuacja. E, mam dosyć małe mieszkanie, e, małe dziecko i, i no jest to troszeczkę takie rozbijanie się ciągle, bo co wyjdę z pokoju, to zaraz jest, jest to ten, ten, te skupienie gdzieś tam ucieka, znika, nie, nie ma tego, tego, tego spokoju jak w biurze, nie ma tych warunków jak w biurze, więc zazdroszczę osobom, które mają, mają takie jakby swoje miejsca w domu, gdzie, gdzie mogą spokojnie pracować. No u mnie to tak nie wygląda. Kupiłem mieszkanie, natomiast chyba za późno, <laughs> bo przyszło, przyszedł koronawirus, jeszcze mógłby poczekać chwilę, ale, ale wyszło jak wyszło, e, więc no ja na razie jakby, jest to wczesny czas jeszcze, więc jeszcze, jeszcze może wyrobię sobie jakieś, jakieś metody, natomiast dla mnie to trochę wygląda w ten sposób, że żeby być efektywnym, to ja muszę, znaczy efektywne to złe słowo, żeby w ogóle coś zrobić, to ja muszę pracować cały dzień, ponieważ jest to troszeczkę takie dwie godziny przerwa, dwie godziny przerwa, dwie godziny przerwa. No i niestety, niestety tak to wygląda, więc generalnie dla mnie sytuacja jest, jest trudna, co najmniej powiedziawszy.
Nawet rozmawiałem z niektórymi firmami, że zakładają, że nawet efektywność pracy deweloperów, którzy wcześniej nie pracowali zdalnie, a teraz są w domach z komputerami, w których, jak się okazywało do niedawna, w ogóle nie można było wynosić z biur, teraz nagle można, no to nawet niektóre firmy prorokują, że nawet efektywność takiego dewelopera może spaść o siedemdziesiąt procent, no i już zastanawiają się, w jaki sposób tym ludziom pomóc w projektach. Niektóre firmy wstrzymały rekrutację, niektóre biorą się, biorą, biorą się za rekrutację, no i też coraz, mi się wydaje, więcej firm przez najbliższe miesiące będzie wygrywało takich, które mają właśnie w jakiś sposób ułożone te dobre praktyki, no i też narzędzia odnośnie pracy, pracy zdalnej. A powiedz mi, z jakich ty narzędzi korzystasz do, do pracy zdalnej? Czy, czy w ogóle w jaki sposób się komunikujecie?
Znaczy to wiesz, to jest, to jest różnie, zależy od projektu, jest to, jest to albo Skype, albo Zoom.
Okej.
E, tak, jeżeli chodzi o, o takie komunikatory, to raczej Slack. No, ja też preferuję Slacka, jest dla mnie to bardzo fajne narzędzie, e, więc to głównie, ale wracając jeszcze do, do tego tematu, e, tutaj, żeby nie było, że ja czuję się skrzywdzonym, ja uważam, że i tak my jesteśmy branżą e, naj, najmniej skrzywdzoną z tego wszystkiego e, i tak naprawdę całkowicie współczuję ludziom, którzy, którzy pracują w innych branżach, którzy teraz mają, mają ogromne problemy, więc tutaj ga- moje gadanie, że o Jezu, ja nie mogę siedzieć tutaj z dzieckiem, e, więc no, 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 to jest troszeczkę żałosne, szczerze mówiąc, ale, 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 ale no wiadomo, porównuję mój stan sprzed w biurze, jak było, a jak jest teraz, więc jest na pewno trudniej, e, ale, ale mówię, to jest bez porównania, bez porównania do problemów, jacy, jakie ludzie mają. Więc tutaj od razu chylę czoła, że, że, że to, co ja tutaj mam, to jest żaden, żaden problem, o tak powiem.
Okej, dziękuję Ci, Maćku, bardzo za rozmowę. No cóż, życzę Ci dużo zdrowia, no i mam nadzieję, że niebawem zobaczymy się już na stacjonarnym meetupie dev kropka J S-a.
No ja też tobie, Paweł, dziękuję i też, też trzymaj się i, i, i bądź zdrów. Trzymaj się, cześć.